Widzowie, dzisiaj będziemy otwierali wszystkie Lucky Bloki z mojego tego, ale na sam początek zostawcie łapki w górę. Ostatnio mi leciał Tigrini Watermelon Dreamy. Zobaczymy, na ile było z jego procent. On był z tego, by, było na niego dwadzieścia procent. Wow, naprawdę spoko, już wypadło na sam początek. I chciałbym wam powiedzieć, widzowie, że dzisiaj będziemy otwierali te wszystkie Lucky Bloki. Spooky Lucky Block, Admin Lucky Block, Los Lucky Blocks i inne Lucky Bloki. Też mam na górze jeszcze. Oglądajcie do samego końca. My lecimy już z pierwszym Lucky Blockiem. Spooky Lucky Block, nowy Lucky Block. Uwaga, otwieramy, zobaczymy, co nam wyjdzie. I może będziemy mieli farta, ale... O, jakiś cappuccino clownina. Ciekawe, ciekawe. Naprawdę, widzowie, ciekawi mnie to. Może jeżeli was zaciekawi, no to wy też może zostawcie, ale widzę, że on jest taki słaby. To ja go zakasuję, bo on nie jest. Otwieramy kolejny Spooky Lucky Block. Uwaga, to otwórzmy dwa naraz. Tak, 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 dwa naraz. Może będzie fart. Znowu ten Cappuccino Clownino. Ja mam jakąś klątwę. Znowu Cappuccino Clownino, no proszę, no taka klątwa. Teraz Lucky Block Admin. Proszę nie Carlo, błagam nie Carlo, chociaż six seven. I Carlo, jak zwykle. Mi to się trafiają same najgorsze rzeczy. Teraz, o, Yang. Uwaga, proszę, six seven, błagam. No nie! Jakiś Alessio, kurde, no dobra, nie będzie, nie będę sprzedawał, może dam komuś. Da się od kogoś. O, Los Bovinios, ale on jest słaby. Albo zostawmy sobie, zostawmy. Los Lucky Blocks. Zobaczymy, czy może coś z niego dobrego wypadnie. I... O, jest dobrze, dobrze. Los Tortus. Dobrze. Teraz lo, Lucky Block Admin. Zobaczymy, czy coś z niego dobrego wypadnie. Znowu Carlo. Boże, jedyny. Jeszcze raz otwieramy. Może nie Carlo, <laughs> proszę. Znowu! No dobra, usuńmy se, albo nie, zostawmy sobie Alessio. No i ostatni Lucky Block. Ostatni, proszę, proszę, błagam. Szczęście mi jakieś dajcie, błagam. Proszę. Jest! Udało się, na niego było pięć procent szans. Pumpkini Spiderini, udało się, widzowie, wow. Powiem, że jestem w szoku. Jeżeli wy chcielibyście mieć jednego z moich Lucky Blocków, jedną z tych rzeczy, zostawcie suba, no i y, może będziecie go mieli. Narka.